Biskupice Wielkopolskie.
Cześć, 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 tu ja Jacek. Właśnie jesteśmy z kolegą Bartkiem, który tutaj stoi na dworcu Poznań Garbary. Przyjechaliśmy do Poznania i udajemy się w pierwszym naszym punkcie na Morasko. Pojedziemy do Meteorytów, pojedziemy przez wzdłuż trasy tramwajowej P S T. Dlaczego dzisiaj Poznań? A to dlatego, że ten Poznań był planowany od trzech tygodni i to jest pierwsza trasa w tym roku powyżej moja stu kilometrów. Trochę późno zaczynam, porównaniu do Bartka, który stosunkowo szybciej zaczął takie trasy długie robić. No ale powiedzmy ta pogoda i obowiązki zawodowe tutaj powodują, że taka sytuacja jest inna. Poprzednie dwie niedziele były paskudne, lało, wiało yy, i ta pogoda była niepewna. Dzisiaj tak naprawdę opadu ma nie być. Yy, pogoda zapowiada się fajnie, gdzieś tam widać do góry niebo, no ale, ale ta powiedzmy ta temperatura nadal budzi wielki, wielki szacunek dla tych, którzy jadą. Dobrze, rower przygotowany optymalnie, dworzec Garbary pusty, mamy niedzielę, ściągliśmy, masę, ściągliśmy maseczki yy, na pętli Garbary, yy, wielokrotnie wysiadałem, wielokrotnie tu wsiadałem, ale rowerem to tu jeszcze nie byłem. To by było na tyle z mojego początkowego gadania, więc zapraszam Was na obejrzenie filmu Pierwsze sto kilometrów Jacka w tym roku. Plan jest taki, że pojedziemy tam, potem byśmy chcieli pojechać, ja bym chciał Bartkowi zaproponować przejazd na Górczyn, a w punkcie finalnym podjechać sobie na osiedle Oświecenia, żeby Witkowi, który wczoraj na imprezie nie był, przekazać mu szybciutko materiały. I będziemy wracać do Gniezna główną drogą lub jakimiś bokami, może przez Pokrzywno. Zobaczymy, jak to będzie. Zobaczymy, skonsultuję z Bartkiem, bo nie chcę sam podejmować decyzji. Myślę, że godziny trzeciej spokojnie osiągniemy Gniezno, aby też ten dzień coś tego jeszcze popołudnia mieć. To by było na tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia i do obejrzenia.
Cześć, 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 tu ja Jacek. Właśnie dojechaliśmy do pierwszego oczka wodnego, które zostało wydrążone po upadku meteorytu w tym miejscu. Jesteśmy w dzielnicy Morasko. Od dworca Garbary zajęło nam to bagatela około trzydziestu pięciu minut. No średnia na razie na rowerze w granicach dziewiętnastu, ale ja powiem szczerze, tak jak mi się dzisiaj fatalnie jechało, to, to chyba nie pamiętam takich czasów, kiedy mi, aż miałem taką zadyszkę dostać, no <laughs> strata formy po prostu, tragedia po prostu z formą, no i trzeba tą formę szykować na dłuższe trasy. Więc dobrze, taki dzień się trafił. Rowerek się na razie spisuje świetnie, kolegi rowerek też, kolega też na rowerek na razie nie narzeka. Mówi, że rower wszystko... Bartusiu, powiedz coś do kamery.
Wszystko gra.
O, Bartek mówi, że wszystko gra. No, Bartek mówi, że wszystko gra. To ja też twierdzę, że wszystko gra. Jak wszystko gra, to dobrze. No, droga nie należy do łatwych, bo proszę zacząć tego, ale chyba jesteśmy taki w punkcie szczytowym. W ogóle mamy bardzo silny wiatr zachodni, a więc to oznacza, że praktycznie do, po drodze do Gniezna, ja myślę, że te prędkości zakręcą się w granicach trzydziestu kilometrów na godzinę, a będziemy wracać standardową drogą przez Kobylnicę, bo podejrzewam, że wyjeżdżając od Witka przejdziemy się jeszcze kawałek przez Maltę, kawałek przejdziemy się, a więc mi się wydaje, że wtedy pojedziemy po prostu sobie prostą, prostą drogą i będzie faktycznie, a ten wiatr po południu ma się wzmagać do około trzydziestu kilometrów, nawet do czterdziestu w porywach na godzinę. A więc może niewielkie pedałowanie, a poza tym rower będzie lżejszy. Dobra, to by było na tyle mojego gadania. Tak jak powtarzam, pierwszy, pierwszy mój wyjazd powyżej stu kilometrów w tym roku bardzo późno, bo to jest okropnie późno, bo to jest koniec praktycznie yy, marca. Nie to, że nie chciałem, nie to, że były jakieś ograniczenia specjalne, ale po prostu wynikało to z tego, że co niedzielę mamy fatalną pogodę, no i teraz już mam nadzieję, że jak prognozy się, daj Bóg, żeby się nie potwierdziły, bo one zakładają święta deszczowe, no ale miejmy nadzieję, że tych <clears throat> dni jeszcze gdzieś tam się powiedzmy wyłuska więcej. Dobra, to było na tyle mojego gadania na tej części wejściu. Do zobaczenia w kolejnym wejściu. Tu jeszcze przejdę na razie do tablicy informacyjnej, co tutaj piszę. O, o żabach, które tu żyją. No, ja tutaj tak powiem jeszcze nawiasem mówiąc, byłem tu ostatni raz, żeby was nie skłamać, lat temu osiemnaście. Tak, tak, lat temu osiemnaście. Z kim? Niech to pozostanie już do mojej własnej informacji. Ale z kimś byłem, sam nie byłem. Dobra, to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć. Cześć, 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 tu ja Jacek. No właśnie, jesteśmy wspólnie w Parku Sołackim. A w tej chwili na liczniku około dwudziestu dwóch kilometrów.
A więc średnia blisko dwudziestu kilometrów na godzinę, a więc zaczyna się dosyć ciekawie robić, więc tutaj ta średnia od ostatniego mówienia dziesięć, dziesięć kilometrów temu, no całkowita zmiana formy, całkowicie inaczej się jedzie, rewelacyjnie się już jedzie. No i to jest chyba znowu problem wychodzi z tym moim rozgrzaniem, gdzie nie potrafię się po prostu rozgrzać i popełniam ten kardynalny błąd przy każdym innym wyjeździe. Należałoby faktycznie tych ćwiczeń porobić w granicach dwudziestu minut, czy nawet do trzydziestu, żeby te gnoty trochę rozgrzać. No a że one się zastały tyle razy, o ile po dziesięciu kilometrach za każdym razem praktycznie przerwa, no trochę posłuchajcie szumu. Po naradzie z Bartkiem kolejnym punktem idzie jakiś menel, w związku z tym trzeba chyba uciekać. No ale dobra, po kolejnym punktem wycieczki yy, będzie Park Wilsona. Dojedziemy tu tak jak jeździ mniej więcej linia sto sześćdziesiąt cztery, a więc, a więc niebawem powinniśmy tam dojechać. Tu kaczuszki sobie ładnie pływają. Jest to bardzo ciekawie. Jest sympatycznie. Niedziela, temperatura około sześciu stopni, a więc znośna do jazdy rowerem gdzieś na pograniczu. Powiedzmy sobie szczerze, Bartek też robi zdjęcia. No i po Parku Sołackim pomyślimy, co będzie moim naszym kolejnym punktem, ale chyba sądzę najprawdopodobniej, że będzie to chyba przejazd do Witka. Dobra, ale jak to będzie, zobaczymy. To by było na tyle. Trzymajcie się i do kolejnego yy, wejścia. Cześć, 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 tu ponownie ja, Jacek. No miał być Park Wilsona, jest Arena, Poznańska Arena. Przyjechaliśmy tutaj, bo ja w ostatniej chwili zmieniłem decyzję swoją, jak jedziemy. Park Wilsona za chwileczkę. Krótko na temat tego, tej areny, bo ona tu rzeczywiście jest w centrum prawie że Poznania położona. Odbywają się tu mecze koszykówki, piłki ręcznej. Ja sam osobiście tutaj byłem na wspaniałym, wspaniałym Pucharze Polski, kiedy Iskra Kielce grała z Wisłą Płock. Był to rok dwa tysiące dziewiętnasty, dokładnie maj. Minimalne wtedy zwycięstwo Iskry Kielce nad zespołem Wisły Płock jedną bramką w pucharze, w finale Pucharu Polski. No, krótko po tym, dwa tygodnie później, znaczy tak, tydzień później odbył się finał y, podobny, y, ale tu piłkarek ręcznych w Gnieźnie, a więc z tą piłką ręczną tutaj, no i niestety cały czas w tej chwili y, przez sytuację pandemiczną, niestety co najwyżej możemy jedynie popatrzeć sobie z zewnątrz, wejść na pewno nie można, a więc miejmy nadzieję, że te czasy, jak to tak mówią, wrócą, wrócą i miejmy nadzieję, że jeszcze w tym sezonie, a najprawdopodobniej jak wszystko dobrze pójdzie, to i pod, od czerwca ma już to wszystko, kibice mają wrócić na stadion. Miejmy nadzieję, że będzie to przełamanie i miejmy nadzieję, że życie zacznie towarzyskie wracać do normalności. Podobnie jak jest w Chinach. Dobra, rowerek się spisuje na razie świetnie, nie mogę powiedzieć. Średnia jest fajna, powyżej dwudziestu, a więc gdzieś ta forma po drodze odzyskana. Ten kryzys, który był na początku, gdzieś został przełamany, a więc jedzie się świetnie, super. Na razie nawet nie czuję potrzeby głodu, a więc to też jest bardzo dobry prognostyk przed kolejnymi wyjazdami generalnie, więc można ten wyjazd uznać do tej pory za udany. <clears throat> Dobra.
No to cóż, mamy tutaj jakieś do Parku Wilsona, wiem, pięćset sześćset metrów, niedaleko i jedziemy sobie do Parku Wilsona. W tej chwili temperatura znacznie poszła do góry, bo podejrzewam, że w granicach siedmiu stopni ta temperatura odczuwalna jest podobna. No i jest po chwilę po godzinie dziesiątej. Ja myślę, że około godziny czternastej powinniśmy się w Gnieźnie zjawić. Około godziny dwunastej powinniśmy być w Pobiedziskach. No, pojedziemy zwykłą starą drogą do, do Gniezna, chyba że kolega ma inną koncepcję. Dobra, to by było na tyle. Do zobaczenia na kolejnym wejściu. No i za zaledwie chwilkę trwał nasz przejazd od areny do Parku Wilsona. Ja wiem, może to było dwieście trzysta metrów. Ten dystans chyba policzyłem do dworca głównego. No dobrze, jest w Parku Wilsona, jest chwilę po godzinie, około godziny dziesiątej dwadzieścia. W Parku Wilsona najbardziej charakterystycznym jest to, że jest to jeden z najpiękniejszych parków poznańskich. Bardzo bogaty w roślinność, bardzo bogaty w różnego rodzaju ptaszki i nie ptaszki, no ale przede wszystkim znajduje się tu palmiarnia. No, Park Wilsona jest także połączeniem dwóch ulic biegnących do siebie, zawsze mówię, yy, równolegle, a więc ulicy Głogowskiej od tamtej strony oraz yy, tutaj, teraz mi uciekła nazwa tej ulicy. Dobra, jeździ nią sto sześćdziesiąt cztery, a więc, a więc yy, od tej strony. Dobra, chwilka posiłek i będziemy jechać dalej. Być może teraz nawiedzimy Witka, będziemy się kierować w kierunku yy, Nowa Autostrady, o której tak głośno się mówi, ale my na nią dosłownie na chwileczkę wjedziemy, abyśmy tak spokojnie około godziny dwunastej mogli ten Poznań yy, opuścić, bo przy tym wietrze co jest, no niewątpliwie, no, no nie ma co ukrywać, jesteśmy w stanie do godziny drugiej dojechać do Gniezna, no a od godziny bodajże w pół do trzeciej jest mecz piłki ręcznej w ramach rozgrywek Superligi, a więc warto, warto na to zdążyć. Zresztą po wcześniejszym dniu też jestem troszeczkę jeszcze zmęczony, muszę patrzeć, co tam się dzieje w sieci. Dobra, to by było na tyle mojego gadania. Park Wilsona, godzina około godziny dziesiątej trzydzieści, niedziela, bardzo słoneczna, no i teraz faktycznie, yy, faktycznie bardzo ciekawa rzecz. Natomiast bardzo ciekawą rzecz mam także na kasku, pod kaskiem. Yy, na to warto zwrócić uwagę, bo, bo, bo to jest rzecz, którą absolutnie sobie w tym roku wymyśliłem, że coś takiego będę woził. To jest taka oto szmatka, ona zasłania włosy, a więc yy, moje <clears throat> spowoduje to, że mam cały czas ciepłą głowę. Rzeczywiście rzecz zakupiona w Decathlonie, no koszt niewielki, trzydzieści złotych, a rzeczywiście daje bardzo fajną e, radość. No trzeba faktycznie prać, po, pokażę, no szkoda, że biała, nie czarna. No ale dobra, mało istotne, także krótki posiłek i wspólnie z kolegą Bartkiem, który dzisiaj jedziemy pierwszy raz, to warto podkreślić, to jest nasza pierwsza wspólna wycieczka. Uciekam, Bartusiu, jak się ze mną jedzie? Bartek mówi, że bardzo się dobrze. Bartek, powiedz coś do kamery, będziesz na YouTube. Bartek mówi, że dobrze się jedzie. <clears throat> To dobrze się dobrze jedzie. Bo drugi Bartek jak ze mną pojechał ostatnią trasę, to miał mnie serdecznie dosyć i powiedział, że więcej ze mną nie pojedzie. No dobra, ten Bartek mówi co innego. Ciekawe, jak go wezmę na dwieście parę kilometrów, ciekawe, czy tak powie. No, ucieknie sam pierwszy, albo mnie wyprzedzi. Tak jechaliśmy peską, jak mnie zaczął wyprzedzać. I się biednym za biednym nagle dogonić nie mogłem. No dobra, to by było na tyle. No tak, w pociągu trzeba było nic z, kondukta- z konduktorką rozmawiać, tylko trzeba było odpoczywać, a ja se z konduktorką rozmawiam. Dobra. Bartek, ja też za chwilę posiłek skonsumuję, także to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć.
Cześć, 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 tu ponownie ja, Jacek. No cóż, jesteśmy w tej chwili z Bartkiem już nad rzeką Wartą. Wartostrada, za chwilę przetniemy Wartę. Dzisiaj już więcej przez to Wartę nie będziemy przejeżdżać. Jest to nasz przedostatni punkt, tak na dobrą sprawę tutaj ym, naszego, naszego pobytu we, w Poznaniu. Może, a może jeszcze coś jeszcze padnie, no ale tak teoretycznie się wydaje. W tej chwili co w planach? Otóż w planach w tej chwili y, na pewno y, wizyta u Witka Karpowicza. No a teraz y, widzimy tutaj, <clears throat> wyświetla się osiedle y, piastowskie. Tudzież ówdzież dla mnie osobiście sprzed kilku lat, kilkunastu lat, bo to blisko, no, bagatela minęło szesnaście lat, bardzo fajne osiedle, gdzie roznosiło się ulotki, a to był bodajże dwa tysiące piąty rok. No dobra, tutaj mamy most położony Królowej Jadwigi z tramwajami, no, no na razie tramwajów nie widać do góry, bo tak akurat się trafiło, bo jeździ co trzydzieści minut. Rowerek spisuje się świetnie, moja forma jest optymalna. Nic dodać, nic ująć, tylko musimy się jakoś tutaj stąd wydostać i chyba podejrzewam, że będzie trzeba po prostu się cofnąć, bo, bo ja widzę chyba, że tutaj tak, tak po prostu w tej chwili sytuacja wygląda. Ym, godzina jest fajna, godzina prawie że jedenasta, tu gdzieś widzę zegar, no tak, prawie dziesiąta pięćdziesiąt jeden, a więc u Witka za siedem osiem minut powinniśmy być. No dobra, to by było na tyle mojego gadania z Poznania. O wycieczkach najbardziej zadowolony jestem, trzydzieści kilometrów, długi ten czas, no ale też takie były częste przerwy. Nie jechaliśmy na czas, a jechaliśmy po to, żeby tak, że myślę, że jak wyjedziemy o dwunastej, to spokojnie na godzinę drugą w podskokach w pół do trzeciej bagatela do Gniezna się dojedzie. No, zostanie siedemdziesiąt kilometrów, więc nawet licząc ten czas, który byśmy teraz jechali, przy tym wietrze, który mamy, no to spokojnie, no to jest godzina druga by było. Prawie pół, no to prawie pół do trzeciej. Dobra, musimy tutaj podkręcić tempo mimo wszystko, bo to za chwilę nam się zrobi późna godzina, żeby wracać. Dobra, ja przewidywałem, że około pół do dwunastej wyjazd. Przewidywałem przyjazd do Gniezna na godzinę gdzieś piętnastą trzydzieści. No i tak to chyba mniej więcej może w tej chwili wyglądać. Dobra, to by było na tyle. Trzymajcie się. Bartka pewnie moje kręcenie filmów denerwuje, bo, bo to tego. Dobra, to było na tyle. Trzymajcie się, cześć. Cześć, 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 tu ponownie Jacek. No jest godzina jedenasta trzydzieści, żegnamy już Poznań. Jesteśmy przy, przy ulicy Browarnej, więc tutaj widoczny stary browar. Znaczy stary dosłownie w starym sensie, bo to był ten browar, gdzie kiedyś piwo warzono. <clears throat> Dobra, tej chwili plan jest taki, że jedziemy w kierunku Swarzędza i od Swarzędza będziemy stali się już podjeżdżać maksymalnie w kierunku, yy, tutaj poje-, spróbujemy pojechać jak najgłębiej, żeby jak najgłębiej, jak gdyby jak najpóźniej wjechać na drogę gnieźnieńską. I to by było w sumie na tyle. Poznań nas dzisiaj zachwycił, ale jednocześnie znowu ten stopień zachorowań, który żeśmy się dowiedzieli, no troszeczkę budzi w nas frustrację. Cóż, to by było na tyle mojego gadania z samego Poznania. Zakładam za chwilę słuchaweczki na uszach. Przygotowuję się do no, około sześćdziesięciokilometrowej trasy do domu. A taki był plan, takie dzisiaj było założenie wycieczki. I to by było na tyle.
Bartek nie chce nic mówić <clears throat> do kamery. No ja sobie tutaj popatrzę, jeszcze pochodzę. Dawno tu nie byłem, pewnie już dawno nie będę. Dobra, to by było na tyle. Trzymajcie się. Do kolejnego wejścia. Uff, smacznego! No, to ja ty, ty banana, ja sobie wafelka zjem. Ale ludzi trochę tu jest. Będzie maksymalnie starać się jechać yy, tak, żeby najpóźniej na główną drogę gnieźnieńską wjechać, nie? Jesteś za tym, czy nie? Proszę?
Tak,
Pojedziemy przez Sokolniki, może przez górę i byśmy dopiero w Pobiedziska na główną drogę wjechali do Gniezna. Znaczy musimy gdzieś tam jest jedenasta, powiedzmy trzydzieści, jak tam do domu, to do, tam rodzice się pytają, czy coś tam, mi się wydaje, że taki w porywach spokojna tą trzecią dojedziemy, nie? To jest tam luzik, nie? Dobra, ja też już wkładam słuchaweczki na uszy i też śmigamy. Ładna ta pogoda się zrobiła, tylko żeby kurczę ten wiatr się nie obrócił teraz, to było najważniejsze, nie? Nie wiem, tutaj to ścieżka, nie wiem, byśmy gdzieś dojechali, ale ja wiem, gdzie dojedziemy. Pojedziemy po takim szczycie, to wolę jechać potem tutaj, tam bez sensu. Tam potem w Swarzędzu tylko trzeba na chwilę na tą główną drogę wjechać. No tam, czy ktoś tu jest, to... No dobra, no nic. Nic tu bez nas, nic tu po nas. Ale ludzi naprawdę dużo. Cześć, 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 tu ja Jacek. Właśnie znajdujemy się w miejscowości. No i ciekawe, czy ktoś zgadnie, co to jest za miejscowość. A ja wam powiem, co to jest za miejscowość. Właśnie jesteśmy w Pobiedziskach. Za nami sześćdziesiąt dwa kilometry, średnia około dziewiętnaście pięćdziesiąt, no ale ten Poznań powiedzmy wygenerował średnią. Na wyjeździe mieliśmy średnią w granicach szesnaście z groszami. A w tej chwili będziemy się udawać w kierunku Wieży, żeby aby jechać spokojnie, potem w kierunku Czerniewa i z Czerniewa już do Gniezna, a więc te trzydzieści osiem kilometrów w tej chwili mam do stówy do dokręcenia. No chciałbym się uwinąć, żeby faktycznie to tak gdzieś było do wpół do czwartej, żebym był w domu na miejscu. Bartek skończył jeść banana, więc ja mogę spokojnie już też kończyć rozmowę z wami. No jest pogoda na razie dopisuje, zrobiło się faktycznie ciepło. Ten wiatr rzeczywiście zachodni daje się mocno we znaki, bo on rzeczywiście mocno wieje, a więc bardzo, bardzo mocno pomaga. Eee... Bartek, ciekawe, czy powiesz do kamery, jak się tobie dzisiaj jedzie. Bartek się wypowie do kamery, jak mu się dzisiaj jedzie.
Dobrze się
Bartek mówi, że się dobrze jedzie. Bartusz, czy, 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 czy uważasz, że Jacka, jazda z Jackiem jest w jakiś sposób dla ciebie męcząca, czy wręcz przeciwnie?
wiatrem dobrze. Nie, przeciwnie. Dobrze się dobrze jedzie.
Dobrze, kolega twierdzi, że ze mną się jedzie dobrze, bo kolega poznał nowy teren. Nie miałem zaplanować, wpadka była mała w Poznaniu, bo tam nie potrafiłem wyjechać na Antoninku, pomyliłem się drogi, no ale dobra, kiczotu. No i kawałek gruntówki mi się chyba rzeczywiście wieje. Słuchajcie, jeszcze jedno pytanie zasadnicze. Kogo jest najwięcej w tej chwili na rynku?
A no najwięcej w tej chwili na rynku jest rowerzystów, bo ja już na samym tych rowerzystów widzę ośmiu, a ludzi może z piętnastu. No dobrze. Dzisiaj złota, nie, palmowa niedziela dzisiaj, złota to jest przed... Dobra, faktycznie sklepy są podwiane, kurczę, sklepy są podwiane w Pobiedziskach. Ludzie zakupy robią. A pan Niedzielski zakazuje wychodzenia z domu, no cud, cud. No dobra, my się zwijamy, jedziemy, bo mnie też obowiązki trochę gonią. No jest gdzieś, tak widzę, dziesięć chyba bodajże po pierwszej. No, dziesięć po pierwszej, akurat fajnie, że łyczka napije się i jadę. To by było na tyle. Słuchajcie, słuchawki są położone w ten sposób. Historii z słuchawkami, pamiętacie historię ze słuchawkami, kiedy któregoś po którymś kółku tu przyjechałem i, i się pozbyłem słuchawek. A ja słuchawki używam nie dlatego, żeby z Bartkiem nie rozmawiać, a dlatego, żeby wziąć przede wszystkim, żeby mi uszy osłaniały i żeby mi się inaczej wiatr kręcił. No i mam kolejnych rowerzystów na rynku. Jedne grupy się zwijają, drugie wyjeżdżają, a my też jedziemy dalej. Bartusz, czy ty jesteś gotowy do dalszej podróży w kierunku Gniezna? Bartłomiej, czy ty jesteś gotowy? Bartek jest gotowy do podróży, ja też. Zaciskamy pasa i dziu... dziubasa sobie nie dajemy i jedziemy w trasę. Dobra, to by było na tyle, trzymajcie się. Cześć. Cześć, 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 tu ja Jacek. No jesteśmy w tej chwili w Czerniejewie, siedemdziesiąt osiem kilometrów, więc dwadzieścia tam dwa kilometry, żeby przekroczyć obiecaną stówę dzisiaj. No teraz jedzie super, po prostu jedzie się rewelacyjnie. Od praktycznie od samego Poznania to ten prędkość faktycznie cały czas rośnie, rośnie, no i jest coraz wyższa. Rower się spisuje świetnie. No, jakaś tam godzinka z hakiem jedziemy w tej chwili do Pawłowa, z Pawłowa jedziemy na Gębarzewo. Tak, na Gębarzewo, z Gębarzewa pojedziemy już bezpośrednio przez Pustochowę, wrócimy do Gniezna. No i potem najprawdopodobniej Bartek mieszka na Wrzesińskiej, odwiozę go do domu, a ja najprawdopodobniej sobie tam te kilometry dokręcę. Bartku, jak się dzisiaj jedzie? Bartek mówi do kamery, że jedzie się dobrze. Bartek, będziesz popularny, będziesz na kanale YouTube. Będą cię oglądać ludzie. Czy ty sobie zdajesz z tego sprawę? Kolega mówi, że zdaje się z tego sprawę, no ale trochę go tremuje ta, ta rzecz. No tutaj samochodów coraz więcej wjeżdża, więc będzie trzeba się ewakuować z, ze ścieżki, także no to by było na tyle, także mm, mm, no cóż, no powoli uciekamy już w kierunku mm, Gniezna. A ja nie wiem, co to wie pani za impreza. To było na tyle. I kierunek Gniezno. Fajnie się jechało, nie? No, powoli Gniezno, dobra. I teraz mówię, tak dojdziemy do wiaduktu i będziemy ten, nie?
A to się nagrywa. Cześć, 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 tu ja Jacek. Jesteśmy właśnie na pętli Pustachowa, Półwiejska, zależy jak zwał, tak zwał. Dojeżdżamy już, dojechaliśmy do Gniezna, tutaj ja mam na liczniku dziewięćdziesiąt dwa przecinek sześć kilometra, w związku z tym czeka mnie około dwadzieścia minut jazdy jeszcze, natomiast Bartek no troszeczkę mniej tych kilometrów musi dokręcić, ja mam troszeczkę inną drogę. No i jest w tej chwili bardzo fajna pogoda, bardzo wieje, no i miejmy nadzieję, że to wszystko teraz już pójdzie. Generalnie nie mogę narzekać ani na aparat fotograficzny, ani na y, nic, co by, co by po prostu mogłoby spowodować, że ta wycieczka mogła być nieudana. Ja idę jeszcze zobaczyć do lasu, może jakieś szyszki nazbieram, bo rzeczywiście tych szyszek chciałbym sobie na pamiątkę yy, wziąć. No, za dwadzieścia minut powinienem w domu. Dziękuję Bartkowi przede wszystkim, że ze mną był. Nie macha do kamery, bo ja odeszłem od niego. Tam jest Bartek. To nie jest ten Bartek, co do tej pory. To jest nowy, nowy, absolutnie nowa osoba, z którą miałem przyjemność dzisiaj pojechać. Mam nadzieję, że to nie była ostatnia nasza wycieczka. Wyszło sto kilometrów, średnio około dwudziestu, więc wszystko zrealizowany, plan zrealizowany. Moje nogi wytrzymały, głowa też, troszeczkę innymi rzeczami był większy problem. No i to by było w sumie na tyle z mojego gadania. Bateria od telefonu wytrzymała się bez ładowania, więc to też duży, duży plus po zainwestowaniu stu trzydziestu paru złotych. To by było na tyle. Trzymajcie się do kolejnych wycieczek. To by było na tyle z trasy. Mówił relacjonował dla Was Jacek Walkowiak. Machaj do kamery, teraz już Bartek, pomachaj do kamery. Bartek wam macha, jeszcze raz Bartuś, ta pozdrowienia dla wszystkich, którzy obejrzeli ten film. Rowerowe Rajdy Jacka. Dziękuję za to, że byliście ze mną, byliście z nami, że potem postanowiliście spędzić te, nie wiem, trochę czasu ze mną. A więc, cóż mogę więcej powiedzieć? Do zobaczenia na kolejnych filmach. Żegna się z wami Jacek Walkowiak oraz... I to by było na tyle z naszej strony. Dziękuję wam wszystkim i zachęcam do obejrzenia kolejnych, kolejnych filmów. Miejmy nadzieję, że te wycieczki z Bartkiem będą częstsze, bo rzeczywiście jako kompan do wyjazdu jest wręcz kapitalny. Równe, stałe tempo utrzymywane, nie było ani chaotyzmu, ani nic, także jało się po prostu wprost rewelacyjnie. To by było na tyle. Trzymajcie się, a teraz wszyscy żegnamy się, żegnamy się, żegnamy się.